Czekaj, no czekaj, a 100 lat nie śpiewamy, no co wy?
No 100 lat.
100 lat, 100 lat, dmu.
Niech żyje, żyje nam.
No i wsiadek się.
O, proszę bardzo.
Brawo, nie brawo?
Huberta, je.
Było śpiewane 100 lat, były dmuchane świeczki, no to urodziny. Prawdziwe street party, a w roli gwiazdy tego przyjęcia? No właśnie.
Och, muszę pokazać.
Ja tu...
O, to jest sałatka z ośmiornicy.
Urodzinowa sałatka z ośmiornicy przywieziona na urodzinowe przyjęcie Tomka, jednak chyba nie do końca z myślą o solenizancie. Zadowolony miał być ktoś inny.
Ja od razu mógłbym ją chapnąć.
Tak.
Pewnie, dawaj.
Mogę palcami.
No dawaj, dawaj.
Masz widelec.
Słuchajcie, o.
Poczekaj, nie
Nie bądź.
Ośmiornica.
chapaj. Poczekaj chwilę.
Wyszła trochę nie tak.
Ojej, jak mówili, że twarda, nie jest twarda wcale.
Nie jest twarda?
Aha.
Poczekaj chwilę.
Ona musi być taka lekka.
Nie, powinna się rozpływać w ustach, Jacek.
Ja mam te talerzyki.
Chapłeś już? Chapłeś?
Słuchaj, jest genialna.
I jak?
No spróbuj.
Dobra?
Genialna.
Dobra?
To, że jest genialna, nie wątpimy. Udało się. Sałatka miała panu smakować i smakuje. Kto by zwracał uwagę na solenizanta, kiedy przed oczami miska pełna pysznej sałatki? Okazała się ona być na tyle kusząca, że nie powstrzymał się pan i musiał umoczyć w niej paluchy. Oczywiście jako pierwszy.
No. Ja to... Bomba!
Ale złapałem!
Jeszcze więcej merdaj!
Ale złapałeś.
Merdaj więcej!
Złapałeś. Złapałeś, najważniejsze.
Nic się nie stało, słuchaj.
Wiesz co?
Ale czy kluska może?
Macie talerzyki.
Tak, wziął.
Ja to pozbieram.
Ale pycha.
Daj mi widelca jednego.
No to wie.
Ostatnio mi wszystko z rąk leci, ale złapałem sam.
Pycha.
No bo ja nie wiem czemu pół godziny stoi
Wiesz, ja to...
Nie, ja kręcę, ja jestem dzisiaj służbową.
i lata z No mam.
Ja...
Liwka, Liwia,
Zrobiłem stolik to.
No.
przypnij proszę Irokezowi mikrofon, tylko sprawdź, czy tutaj lampka się świeci.
To już zostaw, to wsadzam.
Dobra.
Ale ja to pozbieram, no nie będzie tak tu leżeć, no co ty.
Musisz odchylić troszeczkę ten... Nie.
Nawet miska się zbuntowała i z rąk wypadła. Ważne, że część sałatki ocalała. Można dalej moczyć paluchy i się zajadać. Solenizant posprząta, a nawet cierpliwie poczeka na swoją kolej do sałatki. Możliwe, że coś zostanie i dla niego.
Liwka, wzięłabyś przepis od Kacpra?
No. Słuchaj, na pewno, ale ja tobie nakładam, bo ty jesteś kamerzysta dzisiaj i ty...
Ja sobie paluszkami, słuchaj.
Gdzie te łapy?
Wyjem co najlepsze.
Gdzie te łapy tam?
Pokaż, to ja przyda.
Jacuś.
Zostaw to, proszę cię!
Nie, nie ma,
Pyszne.
To jest posiłek dobry.
nie.
Pyszne.
Nie ma tak.
Mądry jesteś, chłopie.
Smacznego.
To jest normalne do jedzenia, a nie.
Lolka będziesz karmił?
Nie, Lolek na razie nie będzie. To Lolkowi dałem.
O, to dla Lolka.
Tak.
No.
To jest lolka.
Dobra, to dawaj Jacusiowi.
Ja chcę tylko
A to z
Jacuś będzie...
te.
talerzyka. Mhm.
Proszę, będziesz usatysfakcjonowany, to jest...
O, bardzo dziękuję.
Zastanawiam się, czy ktoś tam pamięta, na czyje urodziny przyjechał i do kogo. Gwiazdą przyjęcia okazał się Jacek i jego zamiłowanie do sałatki z ośmiornicy. Jako kamerzysta nawet pierwszy otrzymał swoją porcję. No tak, bo to kamerzysta na tym przyjęciu był najważniejszą osobą.
Tego.
Smacznego wszystkim.
Kasper.
Nie.
Ja będę jadł ostatni. Liwia, no spróbuj. Jest pyszne.
Ziemniaczek tam.
Ziemniaka spróbuję, ale tego nie.
Ziemniaka tak. Kochanie, bo ci zaraz padnie, wiesz? Jak?
Miętowy.
No bo miętkę dałem.
Ale dobre.
Spróbuj, spróbuj mięso, jest miękkie.
Ale dobre. No ale pysznie.
Robala nie spróbuję.
Robala, nic.
Dobra.
Masz jeszcze ziemniaczka.
Irokez.
Tylko żebyś mi konia trojańskiego nie dał.
Ty będziesz odważniejszy?
Co to jest? Ja to posmakować, bo ja tego nigdy nie jadłem.
Nie będzie konia trojańskiego.
Jak, Jacek, dobre?
Rewelacja.
Nie znają się, nie?
Rewelacja.
Nie, coś mi konia trojańskiego dał.
A gdzie byście dostali w ogóle?
A tutaj na tym mamy sklep rybny, otworzyli, całe szczęście, bo w supermarketach jest bardzo droga, nie?
Powiedział, że mi dał coś innego.
Liwę taki malusieńki kawałek.
Nie, wiesz co,
No daj, spróbuj, Liwia, no.
za ile?
Ciup, ciup.
Spróbuj, ciupo.
Za ile?
Ciup, ciup. No spróbuj.
Spróbuj, spróbuj.
Uwaga, Liwka próbuje oktopusa.
Daj, daj, będzie nagrane, będzie nagrane.
No ale za ile? Ale za ile?
Ten kadr chyba mówi wszystko o tym przyjęciu. Łapczywie połykający sałatkę Jacek, a w tle oparty o szybę smutny solenizant, który wypełnia drugi plan kadru, ale za to swoim wizerunkiem zapewnia liczne wyświetlenia tytułów Jacka.
Ej, to zostaw to, to jest
A co to jest to?
Fasolka szparagowa.
dobre. Dla mnie to
No dobra.
No trochę
twarde jest, długo, długo trzeba gryźć.
No.
A ja nie mam zębów, żeby gryźć.
O.
Powybierasz sobie, może
Ja se zjem to, ja to zjem, na pewno.
Jeszcze chwilkę pokręcisz? Kasper?
Dobre jest.
Tak, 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 jedz, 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 jedz.
A mogę dokładkę?
Tylko mówię, dobre jest tylko, że gryźć trzeba długo.
Pewnie, no jedz, no i co ty? Jak tam, Marta? Chcesz kogoś pozdrowić? Mamę, tatę?
Ty, gdzie masz... Aha, dobra, ja schowałem tą kartę, tak?
nie no, my pozdrawiamy, słuchajcie.
Pozdrawiamy widzów, pozdrawiamy tych, co oglądają, a najbardziej Jacka.
Pozdrawiamy naszych widzów.
Zobaczcie, co się dzieje.
Liwkę.
No.
Zobaczcie, co się dzieje.
Pany.
Jacek opanował ośmiornicę.
O, będzie przepis, będzie, nie martwcie się.
Ale będzie na koniec gruba koperta. Uuu, licznik bije.
Ale Jacek wytrzymał, żeby ze mną wybierać
Jacek już z dokładką to już jest 205.
te małe, także gratulacje dla niego.
<laughs> Dobrze jest.
Dobra, pani kolor, przepraszam, nie ruszam.
Też nie jadłeś nigdy ośmiornicy?
To nie jest takie proste.
Jacku?
Ja to wiele razy, ale uwielbiam.
A masz nie
No.
Tak?
ruszać.
Genialna.
Nie, to tam ty nie patrz na to, że niektórzy widzowie narzekają.
Ja pierwszy raz w życiu jadłem.
Tak.
Słuchajcie, dziękujemy naszym moderatorom wspierającym obecność.
Powiem ci, na moje to mi się wydaje, że jest twarda, bo trzeba długo gryźć.
Nie byłoby to możliwe, także bardzo, bardzo dziękuję.
Nic nie trzeba gryźć. Trzeba tak troszeczkę pociumkać.
Twarda. No, ale trzeba mieć, kurwa, za przeproszeniem, czym ciupkać. Ja nie mam czym ciumkać.
Ciumka się język.
Ty masz, ja nie mam.
Nie, jak nawet dziąsłami pociągasz, to ci się przegryzie.
Ty masz czym ciumkać, a ja nie mam. Ale jest Lolek, Lolek będzie mi ciumkał. <laughs> Poczekaj.
Jedz, jedz. Kochanie, możesz mi nalać picia? A chciałbym pozdrowić Sławka.
Poczekaj.
Sławek, pozdrawiam cię.
Będzie ciumkał mi Lolek. A ja siadaj,
Jak to
Kamerzysta bardzo dobra.
mój ty Lolasie, najpiękniejszy na czasie.
nie nie?
No i fajnie jest, dobrze jest.
Mogę zjeść dzięki temu.
Jedz, jedz, jedz.
Irokez nie do końca z sałatki zadowolony. Jednak nie o radość Irokeza chodziło. Jestem tego pewny. Zadowolony miał być Jacek. Prezenty urodzinowe dla Irokeza też jak dla mnie bardziej są prezentami dla Jacka. Rejs czy lot balonem, o którym sam zainteresowany nie mówił nic. Ważne, że Jacuś będzie usatysfakcjonowany.
A co z tą miętą?
No miętę też kupiliśmy i trzeba było pokroić.
Ale kiedy ją dajesz?
Wczoraj dałem miętę. Specjalnie do ziemniaków i do fasolki.
Genialne. Mm.
Dobre? To jeszcze dokładka. Dobrze ci smakuje?
Genialne.
Chcecie się ktoś czegoś napić?
Ja już dokładkę zjadłem, no aż mi zniknął.
Jedz, jedz, Jacek.
Skoro chcecie przepis na ośmiornicę, to bierzcie długopis i piszta.
Mnie to suszy, to ja piszę. Ej, tylko...
Don Pedro nie brakuje, uwierz mi.
Jedna ośmiornica.
Liwka, Liwka.
<laughs>
Musi ktoś rządzić mikrofonem. To teraz Irokez rządzi mikrofonem.
Dobra.
Ośmiornica. Jedna ośmiornica.
Może zadawać pytania Irokezowi o samopoczucie.
Pół kilo ziemniaków.
Liwka zajmie się mikrofonem, znalazł się nawet kamerzysta, który pozadaje pytania Irokezowi, więc śmiało można sięgnąć po kolejną dokładkę genialnej sałatki. Na zdrowie, panie Jacku.
Ja nagrywam.
Co ty tak tańczysz?
Mogę jeszcze troszkę?
Nie, no czekaj. Jedz, jedz. Marta, nałóż, nałóż.
Jedz!
Nałóż.
Nie żałuj sobie.
Irokez, cieszysz się z urodzin?
Bardzo fajne, fajnie. Pewnie, że się cieszę. Jak mam się nie cieszyć, no?
A kolega ci życzenia złożył?
Stary.
Tak.
Jaki kolega?
No kolega, no, swój.
Weź, jak tam, jak jest dobre potrawa, to i je, co ty tam. Kultury trochę tutaj w tych komentarzach proszę. No.
No nie.
Porca Madonna.
Super, jest, jest, jest. Ośmiornica wyrzucona, napój wylany, już dwie rzeczy.
No takie życie, no.
Czyli dobra impreza.
Co trzecie będzie?
I to bez alkoholu.
Impreza się buja, jak już wylewane jest.
Irokez, jakie plany na następne lata?
Następne lata? Nie wiem, nie planuję.
Na pewno będziemy próbowali załatwić leczenie.
Co ma być, to będzie.
Selawi? No nie.
Oglądajcie, oglądajcie, oglądajcie i patrzcie.
Starczy już chyba Selawi. Oglądajcie to, zobaczycie.
A co będzie, to nie będę mówił, bo to nie ma co mówić.
Tak.
A ten rok więcej to co zrobisz?
No,
Masz pozdrowienia od Stilonu Gorzów, ziomuś.
za rok będziesz miała. Też mam też pozdrawiam.
Małpa cię pozdrawia od Stilonu.
Też pozdrawiam.
Też pozdrawiam.
No.
Będzie widać za rok.
Irokez, zaśpiewaj coś. No jeszcze co. Lubisz śpiewać, Irokez?
Zaśpiewam. Ja śpiewam, jak chodzę, ja śpiewam.
No to dawaj.
Ale on ma swój moment. Musisz mieć swój
A, dobra.
No.
Irokez kościelny.
To nie jest tak, zaśpiewaj.
Artystów się nie zmusza.
Mi przychodzi.
Tak jest.
Mi to nadchodzi i przychodzi samo. I śpiewam.
Nie.
Tak.
Weź ty tam, zieluch, weź ty, wiesz co, nie zabieraj się za to, a nie się pytasz.
On przy okazji
Chcesz tak skończyć? Weź te palce z obiektywu, sorry, nie znam się, pierwszy raz mam kamerę, nie wyzywajcie.
Z kim ty gadasz?
Dobrze ci idzie, dobrze ci idzie.
No.
Z widzami.
Ja coś zaraz skończę jeść, choć się nie zapowiada, ale zaraz ja skończę.
Irokez,
Jacek skończy, jak będzie
Dawaj talerzyk.
łączę jeszcze raz, nadajesz na żywo.
Ale pomysł na mnie.
Dużo koperty od Iwony.
Co?
Dużo koperty od Iwony.
Dostanę?
Dużo, no.
Było tak pyszne, że aż prawie kartonowy talerzyk został oblizany. Ja na pana miejscu bym zapytał, czy tego, co zostało w słoik, irokez panu na drogę nie spakuje. Jeszcze tylko lot balonem i urodziny można uznać za udane. Mam nadzieję, że był pan usatysfakcjonowany.
Ja
Ten tylko tak.
A to z talerzyka. Mhm.
Proszę, będziesz usatysfakcjonowany, to jest porcja
O, bardzo dziękuję.
Muszę też zebrać.
dla ciebie.
A wy co o tym myślicie? Zachęcam do dyskusji w komentarzach oraz zostawienia subskrypcji. Pozdrawiam.